dziewięć na dziesięć osób nigdy nie osiąga założonego przez siebie celu treningowego. Tak naprawdę wymyśliłem sobie te dane na potrzeby dzisiejszego nagrania. Mimo wszystko prawdopodobnie przyznacie, że chociażby na plaży więcej widuje się takich osób, które mają co najmniej delikatną nadwagę, niż takich osób, które dumnie prezentują widoczny gołym okiem kaloryfer, czyli odsłonięte mięśnie brzucha, mały poziom tkanki tłuszczowej. Dlatego też właśnie, jeżeli chociażby może Ty jesteś akurat taką osobą, która zakładała, że zredukuje, że odtłuści się, a być może coś Tobie nie udało, to na pewno zainteresuje Cię temat dzisiejszego nagrania, bo właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie o paru przeszkodach, które są dosyć powszechne w kontekście takim, jakim jest właśnie zaplanowanie spalania tkanki tłuszczowej. W teorii bardzo łatwe, w praktyce bywa różnie. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, witajcie na kanale TrenerTV i dzisiaj po raz kolejny będziemy rozmawiać o redukcji. Jak spalać tłuszcz, jak spalać tłuszcz, żeby masę mięśniową utrzymać, albo co więcej, masę mięśniową w niektórych wyjątkowych sytuacjach jeszcze dodatkowo zbudować. Chodzi mi tutaj o mądrą redukcję, której filary mimo wszystko są niezmienne od lat. Trzeba wywołać deficyt kaloryczny. W praktyce po prostu więcej energii wydatkować, niż tej energii dostarczymy w formie pożywienia. Dlaczego to jest tak istotne? Otóż nasz tłuszcz, co musimy zrozumieć, to nie jest nic innego jak tkanka zapasowa. Energia zgromadzona przez nasze ciało na później, na tą czarną godzinę, w której to po prostu my się ruszamy lub my funkcjonujemy, a mimo wszystko nie dostarczamy nadmiarowej energii. I wtedy nasze ciało jako koło ratunkowe sięga po prostu po tkankę tłuszczową. I teraz od nas zależy, jak my rozpracujemy cały ten mechanizm, żeby mimo wszystko, pomimo pewnych niesprzyjających warunków, nasze ciało chętnie właśnie korzystało z tkanki tłuszczowej, a mimo wszystko, żeby zachować dobre samopoczucie, które będzie kluczowe do tego, żeby właśnie redukcję kontynuować. Bo co jest pierwszym przeciwnikiem w naszej redukcji? Otóż nasz organizm. Nic innego, tylko nasze własne ciało, które ma pewną strategię, ewolucyjną, strategię przetrwania związaną z tym, że zawsze premiuje sytuację, w której to jemy, w której to przejadamy, w której to gromadzimy tkankę tłuszczową, a nie podoba się naszemu organizmowi to, że na przykład my się zaczynamy głodzić. Jedzonko dobre. Brak jedzonka zły. I manifestuje to szybko poprzez uczucie głodu, poprzez rozdrażnienie, poprzez spadek libido i tak dalej. Dlatego też niezwykle istotnym w redukcji jest to, żeby uzależnić deficyt kaloryczny, jego raczej poziom, do tego, jak dużo mamy obecnie tkanki zapasowej. Im mniej mamy tkanki zapasowej, tym jesteśmy bardziej skazani na to, żeby wolniej, mimo wszystko skutecznie realizować redukcję. Na kanale wielokrotnie poruszam właśnie to zagadnienie i proponuję większości osób, czy też moim podopiecznym właśnie deficyt na poziomie od trzystu kalorii do nawet tysiąca kilokalorii względem dziennego zapotrzebowania. Skąd taka duża rozbieżność? Otóż chociażby stąd, że niektórzy dysponują różnym poziomem tkanki tłuszczowej. I tutaj prosta rzecz do e, intuicyjnego wywnioskowania. Im więcej mamy nadmiarowej tkanki tłuszczowej, tym bardziej radykalny deficyt dla nas nie będzie niebezpieczny. Jednak gdy jesteśmy blisko końca naszej redukcji, no to wtedy jedyną skuteczną e, strategią będzie to, żeby ten deficyt był trochę mniejszy, czyli mniejsze głodzenie się kiedy jesteśmy bliżej naszego celu, większe głodzenie się, kiedy tego celu jesteśmy dalej. Dlaczego to działa? Dlatego, że kiedy osoba ma nadmiar kilokalorii zgromadzonej w postaci tkanki tłuszczowej, po prostu kolokwialnie mówiąc jest zatłuszczona, no to wtedy nawet duże obcięcie względem dziennego zapotrzebowania nie będzie prowadziło do tak radykalnych zmian i tak gwałtownych reakcji naszego organizmu. Podczas gdy, jeżeli jesteśmy na ostatniej prostej tak zwanej, mamy już na przykład dziesięć procent tkanki tłuszczowej, jesteśmy bardzo odtłuszczoną osobą, no to skazując się na duży deficyt, w teorii schudlibyśmy bardzo szybko, w teorii bardzo szybko gubilibyśmy nadmiarowe kilogramy, w praktyce nie dość, że będziemy tracić masę mięśniową, nie dość, że będziemy się czuć tragicznie, to prawdopodobnie wszystko to skończy się po prostu objadaniem. Zniweczymy tym samym wcześniej wypracowane efekty, a nie o to tutaj chodzi. Dlatego też, jeżeli na przykład nasz cel sylwetkowy jest ulokowany w najbliższe wakacje, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystać właśnie te lekko ponad dwa miesiące na to, żeby popracować nad sobą i nawet przy najmniejszym deficycie jesteśmy w stanie uzyskać nawet utratę na poziomie dwóch i pół kilograma tkanki tłuszczowej, e, kiedy rzetelnie przyłożymy się do tej pracy, a w przypadku posiadania obecnie dosyć niskiego poziomu tkanki tłuszczowej to są naprawdę spektakularne efekty wizualne. E, Natomiast jeżeli wybierzemy deficyt umiarkowany, no to możemy liczyć na utratę czterech kilogramów podczas tego okresu, jeżeli też się rzetelnie przyłożymy do pracy, podczas gdy jeżeli jesteśmy na przykład osobą bardziej otłuszczoną, no to tutaj wyniki mogą być już kolosalne. Mowa tutaj nawet o ośmiu kilogramach tkanki tłuszczowej, którą utracimy w tym czasie, co w połączeniu dodatkowo z efektem, którym jest spalanie również, czy raczej zużywanie glikogenu, który znajduje się w mięśniach, tym samym leci woda, to cyferka na wadze może pokazać nawet wartość dziesięciu kilogramów. Jednak jeżeli popełnimy pierwszy podstawowy błąd i zdecydujemy się na zbyt radykalną redukcję, no to w tym wypadku skazujemy się na to, że po trzech dniach zbyt mocnej redukcji już się z niej wyłamiemy, już po prostu rzucimy się na jedzenie i zobaczymy, że to wszystko nie ma sensu. Jeżeli będziemy chcieli po prostu upchać dwumiesięczne efekty w tydzień, jesteśmy skazani na porażkę. Wiele osób na tym się właśnie wykłada. Jeżeli jednak podejdziemy rzetelnie do sprawy, jeżeli nie będziemy się obsesyjnie ważyć codziennie, ale trzymać ten deficyt konsekwentnie, no to na pewno efekty będą murowane. I tutaj bym płynnie przeszedł do kolejnego efektu, czy ten deficyt realnie występuje, czy ta kaloryka, którą sobie zaleciliśmy, realnie znajduje się w naszej diecie, bo wiele osób wykłada się na redukcji w tym, że szacuje sobie intuicyjnie, ile powinny mniej więcej, te, ile takie osoby powinny mniej więcej jeść i takie szacowanie intuicyjne prowadzi nas do tego, że będziemy po prostu zaspokajać potrzeby naszego organizmu. Jeżeli chcemy mimo wszystko mieć efekty związane ze zmianą naszego ciała, powinniśmy albo wytyczyć sobie pewien system odżywiania, zapisać sobie na kartce, ile powinniśmy jeść zgodnie z naszym zapotrzebowaniem, albo wybrać opcję trochę bardziej swobodną, którą ja polecam, ściągnąć sobie jedną z bezpłatnych aplikacji do liczenia kalorii. Fitatu, policzyć sobie może nie codziennie, ale trzy wybrane dni, żeby się zorientować, czy rzeczywiście jesteśmy daleko, czy jesteśmy blisko e, wytyczonego zapotrzebowania na kalorie. Taka aplikacja po prostu ratuje nam życie, bo nie musimy konsekwentnie jeść tego samego codziennie, tylko jeżeli jemy coś innego, no to mimo wszystko wpisujemy sobie w taką aplikację i dalej mamy kontrolę nad kaloryką naszej diety, która jest ultra ważna, jest praktycznie najważniejszym elementem, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej. Jeżeli będziemy jeść większej ilości białka, będziemy czuć większą sytość, jeżeli będziemy jeść więcej warzyw, będziemy po prostu zdrowi. Większa ilość białka to też utrzymanie masy mięśniowej, ale kaloryka jest absolutną podstawą. Więc zbierając to wszystko do kupy, po prostu trzeba łopatologicznie policzyć swoje dzienne zapotrzebowanie, odjąć pewną pulę kalorii. Być może te zdjęcia, które tam zamieszczałem wcześniej na przebiegu filmu, pomogą Wam się zorientować, jaką pulę kalorii warto byłoby od tej puli odjąć. Zacząć jeść więcej białka, więcej warzyw, pozostałą kalorykę zagospodarować wedle własnych preferencji. Nie musi to być określona ilość posiłków, ważne, żeby po prostu e, utrzymywać tą kalorykę. E, chociaż tutaj może jeszcze wtrącę na sam koniec taką jedną wskazówkę. Warto zagospodarować większą pulę kalorii w tym okresie, kiedy nie jesteście zajęci. Czyli jeżeli na przykład pracujecie w godzinie od ósmej do szesnastej, no to i tak będziecie zajęci, i tak nie będziecie myśleli o potencjalnie tym małym głodzie, który się pojawi na redukcji, który musi się w pewnym momencie pojawić, więc wtedy zostawcie sobie większą pulę kalorii na na przykład godziny późno popołudniowe. Jeżeli będzie deficyt, to mimo wszystko schudniecie i na to macie gwarancję. Jeżeli będzie deficyt realny, jeżeli to wszystko będzie się na liczbach zgadzało. Na dzisiaj to wszystko. Ja to wideo e, najprawdopodobniej zapytam Was, kiedy umieścić. Podejrzewam tutaj termin, albo to będzie niedziela wielkanocna, albo to będzie poniedziałek. Mimo wszystko dwie te e, uroczystości zobowiązują mnie do tego, żeby Wam życzyć wesołych świąt, żeby Wam życzyć przede wszystkim tego, żeby, e, żebyście byli właśnie konsekwentni w swoich założeniach. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki do góry. Dzisiaj live'a nie ma, o ile to jest niedziela. Jeżeli to jest poniedziałek, no to już jesteście świadomi, że tego live'a nie było. E, I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!